A więc cześć siemanko, witajcie, z tej strony PerskiGames, a witam was w kolejnym odcinku z naszej nie serii, tak jak to zawsze jest. Jesteśmy dzisiaj na znowu innym save, ale co, na samym wstępie chciałem wam przypomnieć o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapce w górę dla, dla zasięgu. No i wbijajcie na mojego Instagrama, Snapchata, fanpage'a, grupę Steam, znaczy grupę Steam już nie, bo jest nieaktualna, w zamian tego jest serwer na Discordzie dla widzów, o który też jest w opisie. No i co mordy, dzisiaj, pewnie jak już wiecie, mamy Sylwestra. Po tytule też pewnie wiecie, wiecie co, co to się zapowiada. A mianowicie skoro mamy Sylwestra, to chciałbym zrobić takie króciutkie podsumowanie tego roku, jak to co roku u mnie bywa. A przy okazji kilka, myślę, że też fajnych prac, które no jeszcze się nie pojawiały, a czy albo się pojawiły mało, naprawdę bardzo mało razy. I w międzyczasie właśnie, gdy będę wykonywał te prace, to będę chciał sobie podsumować ten właśnie rok. No i co mordy, pierwszą taką pracą, no to, która jest naprawdę, naprawdę niestandardowa na moim kanale, no to to jest wywóz y, zbóż. Wy, wywieziemy sobie pszenicę oraz soję bodajże. Tak, tak to chyba było, już sam mordy nie pamiętam. I drugą pracą będzie to, że rozwieziemy sobie obornik na pole, w sumie jakie to jest? dwadzieścia dziewięć. Także w sumie będziemy już się brać za robotę, nie? Do podsumowania mordy, pozwólcie, że trochę, no nie będę od razu z buta do niego przechodził, tylko tak wiecie sobie, po prostu sobie przejdziemy później do niego, bo w sumie też do podsumowania dużo, dużo rzeczy też nie mamy, bo no tak naprawdę no rok nie był gruby, znaczy gruby, inaczej można to nazwać, nie był jakoś super wybitnie względem odcinków, bo odcinków naprawdę mega mało się pojawiło, jak ja sobie patrzałem. Czekajcie, ja to mam wszystko, kable pozapinane, tego typu sprawy tu są, bo to mi tak ino ciężko idzie, o ja widzę, że on tu będzie miał co robić, jak on już tu ino się kopie, ni. Także pod względem odcinków ten rok był naprawdę słaby, ale liczba subskrypcji, wyświetleń, to co wy zrobiliście, no to to jest naprawdę mega, nie? Ale do tego sobie na spokojnie przejdziemy później. O, ja widzę, że łopanie i my stoimy. Oho, Newholland chyba nie da rady wyjechać, patrz tam mordy. No to nieźle, co? Pery. Tego to ja bym się nie spodziewał, nie? Że Newholland tutaj nie da rady ogólnie. Czekaj, tam może tu ino z rozpędu tak bardziej to coś się może wykombinuje jeszcze, nie? Czekaj, ta tu ino trzeba jeszcze teraz dobrze cofnąć. Żeby to ino wszędzie dobrze prosto szło, żeby nigdzie też nie założyć, bo te dwie przyczepy to jednak, jednak tak łatwo to to nie jest coś cofnąć, cofnąć, nie? Ale myślę, że jakoś to da radę, nie? Jakieś doświadczenie tam już jest jednak w tym cofaniu, jakby nie było.
Więc jakoś to powinno też powoli, ale dać radę, myślę, że co tutaj cofnąć, nie? Dobra, teraz ino tylko prosto już. Dobra, tam już w płot idzie, dobra, no i teraz buta wjeżdżamy, nie? Dobra, musi, ale on tu ino przy, przy dni napęd się kopie, ja nie wiem, czy to tutaj da, da radę ogólnie mordy, bo ja to tak średnio to widzę, żeby on tu dał radę, nie? Ogólnie. O, już, już, oj, stoimy znowu, mordy. Także no tutaj ino raczej no nie da rady, a gdybyśmy spróbowali tutaj ino przez pole sobie pojechać. Może przez pole to tutaj da, da radę, bo tu w sumie łopanie on nawet nie chce ruszyć. Także no my tutaj chyba, chyba raczej nigdzie nie, wy, nie wyjedziemy, nie? Tak coś mi się wydaje, bo tam ino jeszcze płot tutaj, czekaj, to może to da radę. O, tu ino teraz na, jeszcze się kopie na tym polu. Tu ino teraz zaspy porobi, no i my stoimy znowu mordy. Także no my tutaj nie dam, nie, nie dam rady, ni. cztery minuty odcinka już poszło w dupę, a my tu nawet nie wyruszyli jeszcze, ni. Czekaj, tam mordy, nie no, ja wierzę, że Newholland tu da jeszcze radę w to jednak wyjechać, ni. To wszystko zależy od kierowcy, wszystko zależy od kierowcy, nie? On tu raczej, no, o widzicie, coś, coś on tutaj idzie już, nie? Także nie jest tak źle jeszcze. Aczkolwiek, no po tym polu tutaj teraz w sumie już górek nie ma, no to... O, teraz on już idzie, nie? Także elegancko, nie? Ja, ja mówiłem. Ci, co nie wierzyli, że Newholland nie da rady, no to nie wierzyli, ale ja wierzę, że on tu ino da radę, nie? Pod górę rzeczywiście miał ciężko, ale całe szczęście, że tu drogi, no, są podśnieżane, gmina wszystko ma zadbane elegancko, także na drogach ślisko też nie ma. Niestety musimy trochę okrężną drogą jechać, no ale jak sami widzieliście, no tam, tam nie było szans po prostu, żeby wyjechać. Ja myślę, gdyby miał jedną przyczepę, no to myślę, że by sobie, o ja tu ino tak szybko kierunek tu załączył, nie wiem po co w sumie, nawet on tu nawet, widzicie, na prostym, na prostym te przyczepy czuję jak nie wiem, nie więc ten odwóz tutaj może być naprawdę, naprawdę długi, nie? Tak naprawdę. A też nie chciałbym, żeby ten odcinek nie wiadomo ile trwał, więc jeśli to będzie chwilę potrwa ten wywóz, no to wie ta, wywóz, znaczy, no, wywóz zboża, jeśli chwilę potrwa, no to wiecie, no nie będziemy zwyczajnie sobie robić już wtedy tego obornika, nie? Dobra, ale my tu już teraz widzę, że już elegancko sobie idzie, czterdzieści już się rozbujał, jak to już idzie, to już idzie, tylko że tu jest prosto, nie? A później tu też górki będą, z tego co pamiętam, więc to też trzeba wziąć pod uwagę. Dobra, my tu mu trochę wymusimy, bo my tu ino nie mamy czasu, o, ale my tu ino ściągło nie do tej prawej, nie, lewej w sumie. Ja mówię, tutaj jest dobrze, że z tym, że tu są te drogi właśnie pośnieżane, bo gdyby te drogi tu nie były pośnieżane, no to by lipa była ogólnie, nie, mordy. I to mega lipa, bo no, jedna górka ją by stał już na tym śniegu, nie? Także co, mordy, my może już mamy teraz prawie szósty minut odcinka, to może już przejdźmy sobie powoli do tego na tego podsumowania. Także co, mordy, no tak jak mówiłem, rok naprawdę pod względem odcinków był mega słaby, nie było wybitnie dużo odcinków, aczkolwiek było Yy, było ich może zdecydowanie, o, tu siedem na godzinę, już lekka górka i już siedem na godzinę, nie? Yy, było zdecydowanie mniej, aczkolwiek pod względem wyświetleń, jakie zrobiliście w tym roku, doliczając tego shortsy, no to bo shorts, no jeden tam naprawdę sporo wyświetleń zrobił i on wszystko dzięki niemu nadrobił praktycznie, no ale odcinki naprawdę też fajną ilość wyświetleń zrobiły. Wiadomo, były słabsze, słabsze odcinki, czy tam dni, gdzie tych wyś-, te wyświetlenia były naprawdę mega słabe. Aczkolwiek no teraz na przykład patrząc na grudzień sam.
Ja ci zostawiłem.
Dobra, mordy, sorry za tą przerwę, nie? Aczkolwiek no, o czym ja tu mówiłem teraz, mordy, patrząc na liczbę wyświetleń, mówię łapek, bo łapki też naprawdę były spo-, nawet spoko. Yy, subskrypcja, no to naprawdę nadrobiliście, nie? Nadrobiliście i to sporo i też jestem wdzięczny za to. Yy, bo zaraz, i no wam zaraz zdradzę, ile mi tu... Czekaj, to my tu dobrze jedziemy w ogóle. Bo ja tu tak na oko jadę, mordy, to ja teraz nie wiem, czy ja tu dobrze jedziemy, czy nie. Jo, dobrze jedziemy. Yy, patrząc na liczbę łapek, które wam właśnie przedstawię, wyświetleń i subskrypcji, to się sami zdziwicie, że tyle, tyle aż doszło, no bo w tym roku, no to subskrypcji, no to jednak no doszło, doszło sporo, nie? Tak samo jak i wyświetleń. Ale, ale też w sumie nie ma się co dziwić, bo po pierwsze, no to jest pierwszy rok tak naprawdę, nie wiem, można tak to nazwać, chyba rewolucji na kanale pod względem jakości filmów, bo po pierwsze monitor, yy, po drugie karta graficzna, która od początku tego roku już z nami jest, którą zakupiłem sobie pod koniec tamtego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego. Yy, no ale można to zaliczyć, że tak naprawdę no karta tutaj i monitor zrobiły największą robotę, bo tego mi tak naprawdę brakowało. No komputer, reszta wszystko spoko. No to mówię, pod względem tego, pod względem tej jakości, grafiki, odcinków, no to nie ma też się co dziwić, że zwyczajnie tych odcinków było mniej, ale zrobiliście takie, takie ładne statystyki, do których mówię, zaraz przejdę. Przejdę sobie mm, za chwilę zwyczajnie, nie? O panie, gdzie my tu jedziemy? Tu już koniec mapy, to gdzie my tu mieli jechać? Czekaj, to gdzie my tu zajechali? O panie, my... A, czekaj, ta mordy baterii, nie wiem jak ja tu mam jechać, nie? Ogólnie. Bo ten skup widzę jest tutaj generalnie. Także my tu mój... Panie, żeby my tu teraz jeszcze nawrócili. Masakra, gdzie my się teraz tu wkopali, ni to jest masakra ogólnie. Daj Boże, żeby tam nic nie jechało jeszcze. Mm. Co, o czym ja gadał, mordy baterii, no z wątku wyszedł nic znowu. No mówię, ta grafika to wszystko było naprawdę lepsze. Rok naprawdę nie był gruby, zaczęliśmy go sobie na spokojnie, przede wszystkim zaczęliśmy go na spokojnie, bo pierwszy odcinek, jak sobie patrzyłem, no to wyszedł około dwunastego stycznia dopiero, więc to jest naprawdę, naprawdę bardzo późno, bo to jest ile, tydzień po nowym roku? Coś takiego, nie? Więc to jest naprawdę bardzo późno.
Mm, no co, odcinków ogólnie jak sobie przeliczyłem, w tym roku było, y, były, wydałem sobie pięćdziesiąt siedem odcinków, łącznie z tym to można go w sumie zaliczyć jeszcze, bo to jest w starym roku. Czekaj, tam mordy, my może sobie tu jakąś po torach zajedziemy czy coś, może da radę. Z tym no to pięćdziesiąt osiem odcinków, które zrobiły, mówię, fajne wyświetlenia, łapki i subskrypcje. Plus do tego parę shortsów, które się pojawiło, ale też ich naprawdę dużo nie było. Ale jednak te shortsy, no też tam jednak te wyświetlenia gdzieś tam nadrobiły, subskrypcje i łapki też, także no to też można do tego zaliczyć. No i co mordy, ten rok był naprawdę bardzo, bardzo spokojny, odcinki przede wszystkim, no z tego jestem też zawiedziony ogólnie, nie? Bo odcinki się nie pojawiały rzadko, znaczy często, regularnie, tylko bardzo, bardzo rzadko, nie? Więc to też... Czekaj, to otwórz pokrywę i może tutaj to pójdzie, co? Czemu tu nie można wykibrować tego, skoro tu jest tu? Dobra, mordy. Widzę, że to tutaj coś nie idzie, nie? Nie wiem czemu. A gdyby jechać na skup, który... Czekaj, to nie no, to jest handel zwierzętami. To czemu my tu nie możemy wysypać tego? Powinno dać radę, nie? Ogólnie. Nie wiem, mord, nie wiem, naprawdę, nie? Czekaj, ta. Wiecie, te mordy, jak to tak nie chce, nie, to ja po prostu sobie wita. Było próżnię tą przyczepę, jakby wiecie, modem i po prostu sobie dodam kasę, pozwólcie, że tak zrobię, no bo mówię, to jest odcinek sylwestrowy, też nie chcę się za bardzo tutaj bawić w to, ile to tutaj może być, czekaj ta. Cena za pszenicę jest tysiąc trzysta, ją. To nie wiem, mordy, damy sobie około pięćdziesiąt tysięcy za te dwie przyczepy i myślę, że będzie gites, nie? Tak wiecie, ja tutaj tak w rozwój nie idę, więc, więc witam, o co chodzi, teraz zwyczajnie sobie opróżnimy, no bo mówię, nie chcę teraz też mm, tracić właśnie czasu. Gdzie to tutaj jest? O, puste, dobra. Teraz kolejne, nie? Tutaj tak samo, puste. No to już jest puste, o. Czekaj, ta. O. Mówię, nie chcę tracić, bo czasu, bo tutaj no to zwyczajnie na to czasu nie mamy, już jedenasta minuta odcinka, a, a no mówię, trzeba lecieć z robotą, nie? Także co, no mówię, ten rok mega spokojny. Odcinków mega mało, nieregularnie, co właśnie mówię, przez to jestem zawiedziony. W następny rok już wam zapowiadam, nie wiem czy się uda, czykolwiek dołożę wszelkich starań, żeby tak się udało, żeby kolejny rok przede wszystkim odcinki były regularnie, było ich więcej, były bardzo bardziej ciekawsze. Postaram się ogarnąć jakiś, mm, jakąś ekipę do nagrywania, bo bardzo bym chciał właśnie, żeby w ten rok zacząć z ekipą nagrywać już, bo mówię, samemu to, to nie, nie są odcinki tak naprawdę, nie? Samemu to tam, wita, mówię, nie są odcinki wcale, no, bo są zwyczajnie nudne, nie? Bo nie można wykombino-, wykombinować jakichś fajnych akcji, przede wszystkim są krótsze. I chcę też zrobić sobie mordy w wygodniejsze jakby miejsce pracy, tak to można chyba nazwać, czyli przede wszystkim Yy, sprzęt mam dobry, a dostosowa-, dostosować do tego wszystkiego pokój, czyli go między innymi wygłuszyć przede wszystkim, żeby go odłączyć od reszty domu, żeby mógł nagrywać, streamować w każdym dowolnym momencie, kiedy będę chciał, żeby robić streamy naprawdę bardzo długo. To jest właśnie takie przede wszystkim, które chciałbym ogarnąć i wtedy też odcinki na pewno będą częściej. Live'iki tak samo by były częściej, jeśli tylko by będzie czas, gdzie my tu stoimy teraz. A my już tu jesteśmy, dobra. Trochę za daleko my zajechali, ale dobra. Można i tuż, też tutaj w sumie teraz pojechać. Mówię, chciałbym też wygodniejsze, wtedy live'iki jak będą czas, to będą częściej się pojawiać, na pewno mówię. Czekaj tam mordy, ogólnie nie, nie wiem ile tutaj przerwy zrobiliśmy, ale mam nadzieję, że niedługo. Bo patrzę, dobrze, że spojrzałem w ogóle na to nagrywanie i patrzę, że cięcie jest i mówię, nie wiem teraz na czym skończyliśmy nawet totalnie, bo nie wiem kiedy cięcie się zaczęło. Masakra normalnie, bo ten odcinek chcesz, żeby on fajnie wyszedł, a tu ino jeszcze psuje się wszystko, nie? Ogólnie patrząc na to, że mamy czternaście minut odcinka, no to myślę, że już będziemy brać się za ten obornik zwyczajnie, nie? Tam się złamie, nie? Dobra, zostawimy go tutaj tak na razie na środku. I ogólnie pozwólcie, że pozwolę jeszcze raz się powtórzyć, bo mówię, nie wiem na czym totalnie się cięcie zaczęło. No i mówię, chciałbym zwyczajnie zacząć regularność na tym kanale, to jest przede wszystkim, bo to jest najważniejsze tak naprawdę, nie? Regularność to jednak YouTube'a, na YouTubie podstawa. Yy, podstawa mówię i no to jest tak naprawdę klucz do sukcesu, żeby była regularność i gdzieś odcinki były gdzieś, wiecie, ciekawsze, żeby wstrzymać tych odbiorców, zaciekawiło i tego typu sprawy, nie? I ogólnie mordy tak, no to skoro już mamy piętnaście minut, myślę, że, byśmy, że możemy już śmiało sobie przejść do tych statystyk, bo myślę, że to naprawdę sporo, sporo osób ciekawi, a ja tu pitolę o, o byle czym, znaczy o byle czym nie w sumie, ale bo dla mnie ważna informacja, ale witam. Także co, odcinku już powiedziałem, że było w tym roku pięćdziesiąt siedem, także to naprawdę słabo. Ale przejdźmy sobie do statystyk. Ja już tu ino mordy uruchomię za chwilę telefon, tylko wejdziemy sobie tu jeszcze na główną i wtedy możemy przechodzić do statystyk, nie? Także co mordy? Jeśli chodzi mordy o liczbę subskrybentów, które w tym roku udało nam się uzbrać, to jest naprawdę ogromna, ogromna liczba, nie? Jeszcze żaden rok pod względem subskrypcji nie był tak gruby jak ten rok i miejmy nadzieję, że drugi będzie jeszcze raz tyle, bo chciałbym na drugi rok już koniecznie wbić do tysiąc subów, bo chciałem w tym roku już być, aczkolwiek no nie udało się niestety. I mam nadzieję, że na drugi rok to już jest obowiązkowo, nie? Bo to będzie ile? cztery lata już, odkąd nagrywam, więc no, tak słabo nie jest tysiąc subów. cztery lata oczywiście z tymi przerwami, gdzie przerwa była praktycznie rok w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, także no. Także co, no liczba subskrypcji, która nam doszła w tym roku, to jest trzysta osiemdziesiąt jeden subskrypcji, mordy. To jest naprawdę Naprawdę, mordy, ogromna liczba subskrypcji, którą udało nam się uzyskać w tym roku. Sporo nowych widzów, także to też naprawdę mega, mega mordy, za to dziękuję, bo też to motywuje do tego, że chce się nagrywać, nie? Jak widzę, widzi się, że te subskrypcje przybywają, to wszystko, no to jednak no nie ukrywajmy, no, no że większość osób mówi, że to robi dla pasji zawsze i nie obchodzi ich, jaką mają liczbę subskrypcji, tego typu sprawy. No, ja widzę, że tak mało realnie tu teraz to wygląda, ale dobra, po tym śniegu. Że nie obchodzi ich to, ile mają wyświetleń, ile subów, no ale tak naprawdę no myślę, że nikt tego wam nie powie, a każdy tak raczej myśli, że no jednak gdzieś to mm, jak widzisz, że nagrywasz i przekłada to się na jakiś sukces, że osiągasz coś, no to myślę, że to wielu osób, wiele osób właśnie motywuje i cieszy dla oka, więc no raczej to tak nie jest, że mimo, że dla pasji czy coś, no to myślę, że w jakimś stopniu każdego to obchodzi, nie? Jednak. Także co, przejdźmy, przejdźmy sobie do czasu oglądania. Czas oglądania w godzinach w tym roku to jest sześćset czterdzieści, o panie, ale tu ino krzywo poszło tedy, sześćset czterdzieści sześć godzin, prawie sześćset czterdzieści siedem, także myślę, że to też naprawdę ładny czas, nie jest jakoś źle. Jak na to, ile odcinków wydaliśmy, jak na to, że one są naprawdę krótkie, no to czas oglądania myślę, że tutaj naprawdę fajnie wyszedł i wyniósł, także też jestem naprawdę zadowolony. Tak jak w sumie zaraz pokażę wam, nie wiem, teraz chyba, jo, teraz przejdźmy mordy sobie do wyświetleń. I tutaj no naprawdę liczbą, liczbę wyświetleń, jaką udało nam się uzyskać w tym roku, to jest niewyobrażalna dla mnie liczba, żeby uzyskać taką, taką liczbę od wyświetleń, nie? Bo to jest naprawdę sporo, sporo mordy. Bo mianowicie jest to aż sto pięć tysięcy wyświetleń i osiemset dwadzieścia pięć. Mord, to jest naprawdę... No nie wiem po prostu wam co powiedzieć, nie? Dziękuję z całego serca za te, za te wyświetlenia. No i mówię, no oby kolejny rok był jeszcze grubszy, bo to jakie... Kto się patrzy na to, nie, to jest po prostu, no, no chce się aż robić to dalej, nie, tak naprawdę. Także no mówię, w tym roku coś tu jeszcze jest do pokazania, no nie. To były w sumie takie najważniejsze statystyki, nie, które chciałem wam przedstawić, tak jak co roku w zasadzie nic tu się nie zmienia. No i bardzo dziękuję też za ten rok, nie, jednak i... No i oby dru-, y, kolejny rok, który już za moment, bo już jutro, dzisiaj mamy Sylwestra, który żeby było jeszcze, jeszcze bardziej grubszy, nie? Także tak to wygląda. No i co, mordy, ja skoro już tak wszystko omówiliśmy, chciałbym wam życzyć jeszcze yy, No przede wszystkim takiego dobrego wejścia, nie, na ten nowy rok, żeby zdrowie było, nie, udanego Sylwestra oczywiście, jak tam idziecie na jakąś imprezę, to też tej udanej, bo wiadomo, impreza sylwestrowa to raczej już tak u każdego podstawa, nie? Także co, szczęśliwego jeszcze raz nowego roku, no i widzimy się, no mam nadzieję, że zobaczymy się już wszyscy w kolejnych odcinkach, nie, w nowym roku. Także jeszcze raz szczęśliwego nowego roku, nie? Także wita, to są wieta takie moje krótkie życzenia. Ja naprawdę, wieta dobrze, że ja życzenia to nie umiem totalnie składać, nie? Tak jak ja jestem ciulowy w życzenia, to nie wiem, czy jest jakaśkolwiek gorsza osoba, która by była gorsza w życzenia, nie? Bo u mnie to katastrofa, nie? Myślę, że ja widzę, że my tu już powoli dobiegamy do dwudziestej minuty odcinka, więc tutaj też naprawdę będziemy już powoli sobie kończyć, bo gdzieś sylwester, myślę, że też nie każdy ma czas y, oglądać tego odcinka, nie wiadomo jak długiego dzisiaj. Bo wiadomo, te przygotowania do imprezy i cokolwiek, no tutaj sorry mordy, że teraz to tutaj też tak wygląda, to rozłożenie jak wygląda obornika, tak trochę nierealnie, myślałem, że to trochę lepiej będzie wyglądać. Myślałem, że ten y, śnieg zwyczajnie zginie pod tym, jak będziemy sobie tutaj rozwozić ten obornik, ale widzę, że nie. My już tutaj ino teraz sobie rozwieziemy do końca i wtedy zjedziemy sobie na gospodarkę i mówię, będziemy wtedy sobie, sobie już kończyć, nie? Ten odcineczek sylwestrowy. Także co? My sobie już tu mamy ino koniec, zjeżdżamy na gospodarkę i mówię, będziemy kończyć ten odcinek już w zasadzie ostatni rok w tym roku, znaczy odcinek w tym roku, nie? To jest ogólnie mordy, jeśli chodzi o ten rok, nie? On mi tak szybko zleciał mordy, że jeszcze, jeszcze żaden rok mi tak szybko nie zleciał jak ten, nie? Boję się, co to dopiero będzie w dwa tysiące dwudziestym czwartym, bo jeszcze do dziś pamiętam, jakby to było tydzień temu, więc no naprawdę sporo się pamięta z ostatniej imprezy sylwestrowej. Pamiętam totalnie wszystko, nie? Mówię, to się wydaje, jakby to było tydzień, tydzień temu dopiero, a tu już widzicie, tam mamy kolejny rok na stronie, człowiek już znowu starszy za chwilę. Także to jest po prostu masakra, jak ten czas z roku na rok y, coraz szybciej leci, nie? To jest także no, trzeba po prostu za-, wziąć się za robotę zwyczajnie, patrząc na to, jak ten czas się leci, leci. I bez owijania w bawełnę, nie? Trzeba, trzeba ciągnąć to dalej, nie? Bo mówię, życie jest krótkie, rok widzicie, no sami, pewnie wy sami po sobie też widzicie, że ten rok naprawdę mega szybko leci, że nawet nie zdąży się obrócić i tutaj rok już jest na stronie kolejny, nie? To jest po prostu masakra. No ale nie ma co się przejmować. Rok ogólnie myślę, że naprawdę nawet fajnie spędzony. Były jakieś gorsze i te, ale wiadomo. Pod względem YouTube'a no naprawdę fajnie. I pod względem wyświetleń też, to mówię, że jestem mega, mega zadowolony, nie?
Także co, mordy, ja jeszcze raz wam dziękuję za ten, y, za ten spędzony wspólnie rok. Za, witam bardzo serdecznie nowych widzów na kanale. A ja już będę się kończył, no i widzimy już się w kolejnych odcinkach już w nowym roku. Także co, siemano, mam nadzieję, że takie krótkie, fajne podsumowanie tego roku, sylwestrowy odcinek wam się spodobał, trochę jeszcze tej zimowej, świątecznej aury. No i co, do następnego, trzymajcie się, cześć!